Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku WREXHAM A F C. Zaraz Wam pokażę, bo przeszliśmy już przez dwa mecze w momencie, kiedy nie nagrywałem, ze względu na to, że nie chciałem bardzo, bardzo nudzić tym, e, jakie podjęliśmy kroki na rynku transferowym. Natomiast chciałem Wam pokazać, że żegnamy się dzisiaj z Janisem Hamasz, który przychodzi do Milanu, Milanu za dwadzieścia cztery miliony i zdecydowałem się, że zastąpię go troszkę słabszym, e, zawodnikiem. Natomiast zależy mi na tym, e, no po prostu, żeby dostać jakieś, jakieś pieniążki, bo nie ukrywam, że tych pieniędzy nie mamy za wiele i moja decyzja, mój wybór padł na Michała Karbownika. Mm, Michał Karbownik będzie naszym drugim, y, jednocześnie rezerwowym, cofniętym lewym obrońcą. Przechodzimy właśnie do negocjacji, do zakontraktowania tego piłkarza. Może uda nam się wymienić go za kogoś. Kogo ja bym tutaj mógł się pozbyć? Skrzydłowych. Nie mam takich bocznych obrońców. Nie mam takich środkowych obrońców. dwa, cztery, pięć. Nie, bez sensu. Dobra, czyli muszę go po prostu kupić. Spróbujemy go kupić za dyszkę. Fantastycznie. Dyszka to jest idealny. Ile ty teraz zarabiasz, powiedz mi? Jestem w stanie to sprawdzić gdzieś? Dobra, nie. No to okej, to musimy sobie tutaj go porozmawiać sobie z Michałem. Ja nie chciałbym przeginać z tą kwotą transferową. Okej, fantastycznie. Sporadyczny to jest to, na co ja liczę. Długość kontraktu cztery lata. Cieszę się. Akceptuję to wszystko. No ja bym ci chciał dać dwadzieścia tysięcy. Cieszę się, bardzo się cieszę, Michał, że się zgodziłeś na te, yy, na te fundusze. No i mamy, mamy dobrego lewego obrońcę. Troszkę gorszego od Janisa Hamasz, natomiast dzięki temu mm, nasz klub zarobił troszkę pieniędzy i powolutku mogę zastanawiać się nad zakupem Lionela Messiego. Nie ukrywam, że to jest y, punkt, który chciałbym w tej karierze zrealizować. My jesteśmy w stanie to zrobić. Tak jest, tak jest. Kupimy sobie Messiego. Piękna sprawa. Mam nadzieję tylko, że nie będziesz chciał jakiejś kuriozalnej kasy. No kluczowy Messi, oczywiście, że kluczowy. Na trzy lata. Fajnie, cieszy mnie to. Akceptuję to. sto pięć tysięcy, no kurde. Okej, no. sto trzydzieści. Gościu, nie przeginasz czasem. sto dwadzieścia. sto trzy. No dobra, no chciałem kupić Messiego, no to kupuję Messiego, no.
Nie ma o czym dyskutować. Wreszcie Peter Willems się do czegoś przydał. Przydał się do tego, żeby zakontraktować Lionela Messiego, czyli i zbijają pionę z Cristiano. Tu się zaczyna początek pięknej przygody. Ci w zasadzie emeryci połączą wreszcie wspólnie siły i do Wrexham A F C, do klubu, który prowadzi Ryan Gosling, przechodzi Lionel Messi i dwóch najlepszych, zdecydowanie najlepszych piłkarzy wszechczasów zagra ze sobą w jednej drużynie. Ja bym chciał Messiego dać tutaj, w tym miejscu, za Bena Ledermana. Zobaczymy, czy on tutaj w ogóle mi wpasuje się. Aha. No bo nie ukrywam, że nie chciałbym tracić tych bardzo mocno utalentowanych skrzydeł. Spróbujemy zrobić tak. Okej, zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja liczę na to, że Messi jednak zachowa się tutaj elegancko i na tym ofensywnym pomocniku. Okej, dobra, mamy ofensywnego pomocnika, ale ze względu na to, że... Chociaż nie, no z drugiej strony popatrzmy na to. Mamy dwa, cztery, sześciu defensywnych i zaledwie trzech ofensywnie usposobionych piłkarzy. Spróbujemy zagrać właśnie w taki sposób, jaki mam tutaj. No oczywiście nie mógłbym przejść obok, gdybym nie dał Messiemu koszulki z numerem dziesięć. Ależ to pięknie wygląda. czterdziesto i czterdziestodwuletni dwóch zawodników najlepszych wszechczasów i obaj grają. Wrexham A F C. Dobra. Dopasowanie stroju, obcisłe. Jakieś ładne buty. Oczywiście Adasie muszą być. No i elegancko, od razu to lepiej wygląda. Skarpety długie. Chociaż nie, Messiemu by pasowało bardziej krótkie. Bandażyk. No i możemy rozpoczynać. Rozpoczynamy kolejny piękny rozdział w życiu drużyny Wrexham A F C. Dobra, z racji tego, że Lederman niestety utracił miejsce w podstawowej jedenastce, umieścimy go na pewno na ławce rezerwowych. Tak jest, jest już na ławce rezerwowych. Michał Karbownik tutaj sobie wejdzie za Bianchiego. No i w tym momencie w zasadzie mamy wszystko, czego potrzebujemy. Jeszcze Michałkowi zmienimy pozycję na tego C L S-a, żeby on się nie męczył. No jedziemy. Messi i Ronaldo w jednym zespole. Muszę zagrać ten pierwszy mecz. Muszę zagrać pierwszy mecz z tymi dwoma zawodnikami. Jeżeli oni są razem w jednej drużynie, no to no nie mógłbym sobie tego odpuścić. Zobaczymy w ogóle, jak będzie to wyglądać przy tej formacji, bo nie ukrywam, że troszkę mnie to niepokoi, że ten Messi będzie grał jako ten taki ofensywny, y, pomocnik, bo jednak grałem tak bardziej defensywnie, można powiedzieć. Jednak siedmiu zawodników było w roli, y, obrony i zaledwie trzech w ataku. Natomiast teraz to jest czterech na sześciu, więc prawdopodobnie czterech zawodników nie będzie cofać się do obrony. To jest dość, dość duża ilość. No chyba, że ci, ci młodzi będą się cofać, natomiast oni są na skrzydłach, więc dalej środek pola będzie zupełnie niekryty. Piękny strzał, natomiast Lopez na spokojnie sobie tutaj to broni. Cristiano do Maricia. Marić, oj, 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 niedużo brakło i mielibyśmy bramkę. No nic, Marić rozpoczyna ofensywę. Messi niestety nie bierze udziału w tym ataku. Ale mamy Ronaldo. Cristiano. Cristiano Ronaldo. jeden do zera. Wrexham prowadzi u siebie z Evertonem jeden do zera po fantastycznej bramce Cristiano Ronaldo. Po podaniu od Milo Laurenta. Zobaczymy. Mam nadzieję, że również Lionel Messi wpisze się dzisiaj na listę strzelców. Ach, strzał z daleka, ale taki dość słaby. Tsitsipas rozpoczynać będzie tą akcję. Gdzie jest Messi? Where is Messi? Pepe do Cristiano. Cristiano, fajnie rozrzucenie do Ribeiro. Jest Messi.
Dalej przy piłce Wrexham A F C. Oj, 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 głupi strzał. Mógł, mógł to lepiej skończyć, ale mamy dalej piłkę raczej. Ribeiro do Laurenta, Laurent do Maricia, Marić do Laurenta, ten do Cristiano. Cristiano, uderzenie z dystansu. Ajajaj, dalej jeden do zera. I mamy rzut karny, rzut karny dla Evertonu. Oj, Lopez ostatnio się nie popisywał przy tych karnych, bardzo dawno nie obronił. Ale okej, spróbujemy rzucić się w prawo. Niestety, jeden do jednego. Everton wraca do gry. Zaprośmy tutaj do gry Leo Messiego. Lionel zbiega. Uderzenie z dystansu niestety kompletnie nieskuteczne. Kolejna akcja Evertonu. No kurde, dużo, dużo, naprawdę dużo akcji zmarnowałem. Obawiam się, że niestety w tym meczu tylko będzie remis. Liczę na to, że jednak uda się coś jeszcze tutaj wykombinować. Ale marne na to są szanse. Dobra, mamy jeszcze jedną akcję. Marić odbiorcą tego podania. Nikt mu się niestety nie pokazał do gry. Ale już mamy sytuację. Messi. Milo Laurent. Mamy to. dwa do jednego. Piękna akcja Messiego i Milo Laurent. Nasz kapitan strzelcem bramki, ale to Messi w swoim debiucie fantastycznie asystował przy tej bramce. Jeszcze jedna akcja Evertonu. Jeszcze mają rzut wolny. Jeszcze jest sytuacja, która może odmienić losy tego spektaklu. I możemy mieć remis. Ale super. Jak ja się cieszę, że udało mi się zakontraktować tego Messiego. Oczywiście Cristiano jest moim ulubionym piłkarzem, natomiast no fajnie, fajnie mieć obu ich. Tak jak mówiłem na samym początku tej serii, że ona będzie kompletnie luźna i taka w żadnym stopniu nie musi się łączyć z realnością i taka właśnie jest, bo powiedzmy sobie szczerze, czterdziestodwuletni Ronaldo, czterdziestoletni Messi, chłopcy, którzy powinni być już dawno na emeryturze, wracają do Premier League i gromią przy użyciu i przy współpracy z młodziutkimi zawodnikami, którzy zostali, są wychowankami Wrexham A F C, po prostu demolują Premier League, to trzeba tak nazwać. sześć jeden z Manchesterem, z Liverpoolem, sześć, pięć zero, pięć zero z mm, Manchesterem City. jedenaście bramek w tych dwóch meczach Cristiano.
Ale C D B to zablokował. Jak peta. Wygrywamy trzy do jednego. Piękne, piękne zwycięstwo w debiucie Messiego w Wrexham A F C. Wygrywamy trzy do jednego i przechodzimy już do kolejnych spotkań. Nie ma co się obijać, tu trzeba wygrywać. Na ten sezon postawmy sobie cel jasno. Awans do Ligi Mistrzów. Nie musimy zwyciężyć tej ligi. Co więcej, nie chciałbym zwyciężyć, bo to by było za szybko. Ok, wchodzimy rezerwowym składem przeciwko Southampton. Przegrywamy niestety, ale tak jak mówiłem, mnie te puchary to tak mało obchodzą. Także jest mi to wszystko jedno, jest mi to kompletnie obojętne, czy wygramy, czy przegramy przeciwko tym drużynom. To jest mało istotne. Messi nie gra. Mhm. No, może dlatego, że dopiero do nas przyszedł. West Brentford. Wydaje się, że powinniśmy to bez problemu rozwalić, natomiast zazwyczaj tak jest, że w momencie, kiedy przychodzi mecz z takim dość łatwym rywalem, to jest ciężko. Ale trzymajmy kciuki. Porażka. Niestety. Może ta formacja faktycznie tutaj nam nie pomaga. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli przegramy jeszcze jeden mecz z tą formacją, no to ja się wycofam z niej i po prostu Messi zagra jako ten taki S P typowy. Przesymulujmy sobie jeszcze ten mecz. Zobaczmy rezultat. dwa do dwóch. Ibrahim z kontuzją. Mam nadzieję, że niedługą. Trzy dni. Dobrze, bardzo dobrze. Karol, nie denerwuj mnie. Nie rób sobie jaj. Ostatnia symulacja. Jeżeli teraz się nie uda zwyciężyć, no to zmieniam i cofam Messiego do obrony. No, dobra. Jednak niestety muszę cię, Messi, cofnąć tutaj na tego S P K. Też mi jest przykro, bo twój potencjał ofensywny jest o wiele większy. Natomiast no, musisz się pokazać z lepszej strony, byczku. Bo przez to, że cię wzięliśmy, teraz tak naprawdę straciliśmy... No uciekła, uciekła nam pozostała dwójka. Ta, z którą walczyliśmy cały czas o zwycięstwo w lidze. Wygrywamy wreszcie. No widać już od razu zmianę.
Widać zmianę, mimo tego, że mieliśmy dwóch zawodników z podstawowego składu kontuzjowanych i nie grali, to jednak udało się to zwyciężyć. Cristiano ma dwadzieścia pięć bramek. Zdecydo-, no na pewno zostanie królem strzelców. Ja tutaj nie widzę innej możliwości. No jakiś menedżer w klubie Inter to w ogóle mnie nie interesuje. Przesymulujemy to sobie. Kolejny mecz. Z racji tego, że jesteśmy naprawdę w dobry, bardzo dobrym miejscu w tabeli. Wygrywamy trzy do jednego. Ibrahim z dwiema bramkami. Ibrahim i Laurent znowu się zaczęli odpalać pod koniec tego sezonu. Oni cały czas zdobywają bramki. Może nie tyle co Cristiano, ale cały czas są w obwodzie i są silni, są mocni. Fajnie. Podoba mi się to, że zaczęliśmy znowu zwyciężać. Jednak ta taktyka, którą mam w tym momencie ustawioną, to jest najlepsza możliwa taktyka, jaka istnieje. Fulham na ostatnim miejscu, my natomiast jesteśmy, jesteśmy na trzecim. Przechodzimy do kolejnej symulacji. Jak mecz z Fulham? Zwycięstwo. Ibrahim z dwiema bramkami. Cristiano troszkę się zastopował. Messi dalej bez bramki mm, debiutanckiej, natomiast no, wygrywamy, tak? Zobaczmy sobie, jak wyglądają statystyki. dwadzieścia pięć bramek. Aż Cristiano, czternaście Ibrahima, czternaście asyst. No Ibrahim to jest zdecydowanie jego najlepszy sezon kiedykolwiek. Jak wyglądamy w asystach? Jest tu Messi gdzieś? O, osiem asyst w siedmiu meczach. O kurde, no to nieźle dostarcza tutaj piłeczki. Dobra pozycja została dla niego wybrana. No przecież. Nie mogłoby być inaczej. O, Hamash tutaj nie radzi sobie, widać, w Milanie, natomiast to, kogo my kupiliśmy za tę kaskę z niego, to jest coś niesamowitego. trzy zero. Ronaldo, Laurent, Ronaldo. Tak jest! Kolejne ważne zwycięstwo. Wydaje mi się, że wreszcie Messi się wkomponował w tą drużynę i zaczyna to przynosić efekty. C D B tylko na dziesięć dni kontuzjowany, także to nie jest zbyt duży problem. Kolejny mecz z A F C Bournemouth. Nie będziemy go grać. Przesymulujemy go. dwa do zera. Cristiano i Ibrahim z brameczkami. Przechodzimy dalej. Oj, teraz mecze. Oj, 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 dwa ważne mecze. Kurde, i co teraz? Hmm. Bo z jednej strony można by było zrobić tak, że spróbować doprowadzić ten sezon do końca.
W tym odcinku już. No a tak zrobimy. Nie ma co się napalać. Zagrajmy sobie na spokojnie ten sezon jeszcze do końca. jeden do jednego, Milo Laurent z bramką, fajnie. Remis z Manchesterem City na stadionie Etihad. To już jest naprawdę coś niesamowitego, że my jesteśmy w stanie w symulacji sobie tutaj zremisować. Kolejny mecz teraz bezpośrednio z naszym rywalem, który ma tyle samo bramek. Zobaczymy, co z tego będzie. Ja naprawdę nie liczę na to, na zwycięstwo w tym meczu. Przegrywamy dwa do jednego, ale nam to nie przeszkadza jakoś bardzo. Nas trzecie miejsce jako Wrexham A F C, nawet czwarte, będzie satysfakcjonowało w pełni. Zobaczmy, jak to wygląda. Tak jest, trzecie miejsce, Newcastle. Mamy przewagę nad Newcastle trzech punktów, Spurs aż siedem. Musimy po prostu być w tym top cztery. To jest nasz cel. Na nic więcej nie liczę. Ok, widzę, że tutaj troszkę się nasi chłopcy troszkę zmęczyli. Z racji tego damy odpocząć niektórym z naszych zawodników podstawowych. Mosur, wejdzie Pięczek i wejdzie Karol Czubak. Dobra, gramy. Mam nadzieję, że zwyciężymy w tym spotkaniu. Tak się też dzieje. Czubak z bramką, fajnie. To też jest ważne, że chłop w momencie, kiedy wchodzi, to od razu daje, daje tutaj dużo w ofensywie. No i co? Skończymy sobie ten sezon w tym odcinku. Z racji tego, że naprawdę nam świetnie idzie, to ja nie będę tutaj jakoś dodatkowo udziwniał, przedłużał tego sezonu. Laurent z kolejną bramką. Dopóki jesteśmy na tym top cztery, to ja się tym nie przejmuję kompletnie. Zobaczymy sobie jeszcze pod koniec tego odcinka statystyki naszej całej drużyny. sześć punktów mamy przewagi nad Newcastle. Trzy mecze zostało do końca, więc myślę, że to jest... No, to jest awans do Champions League. A jeżeli to jest awans do Champions League, to przyszły sezon będzie bardzo, ale to bardzo emocjonujący. Musimy, będziemy musieli się naprawdę dobrze y, uzbroić przed rozpoczęciem przyszłego sezonu, żeby mieć przynajmniej dwa równe, mocne składy, które będą w stanie rywalizować na poziomie Champions League oraz Premier League. Mecz z Arsenalem przegrywamy. No te dwa ostatnie mecze nie są na pewno, nie jest to coś, czym moglibyśmy się chwalić. Zobaczymy, jak to wygląda, na którym miejscu jesteśmy w tabeli. Dalej na trzecim. Yy, ale musimy wygrać z Leeds. <laughs> Okej, rozumiem. Czyli będę musiał przynajmniej sobie ten mecz zagrać.
Statystyki zawodnika. Ibrahim na piątym miejscu, Ronaldo na pierwszym, Loro na ósmym. No tutaj jednak to jest coś niesamowitego. Ilu zawodników naszych jest w top dziesięć? Trzech naszych najlepszych strzelców jest w top dziesięć ogólnie ligi. Jeśli chodzi o asysty, Ibrahim cztery, czwarty, Messi dziewiąty, czternaście meczy, jedenaście asyst. Nice. Lopez, ex aequo z Edersonem, najwięcej czystych kont, natomiast Ederson rozegrał jedno spotkanie mniej. No, Ronaldo zdyskl- zdeklasował, kompletnie zdeklasował swoich rywali, jeśli chodzi o ilość zdobytych bramek. dwadzieścia dziewięć. Jak zrobi trzydzieści plus, będąc czterdzieści plus, to czapki z głów. Dobra. Ostatni mecz przeciwko Leeds. Zagramy sobie tak, jak to wygląda teraz. No i pokaż mi najlepsze akcje. dwudziesta druga minuta odcinka. Dokończymy sobie mecz z Leeds, przejrzymy statystyki i będziemy kończyć ten siódmy bodajże sezon? Czekajcie, siódmy? Piąta liga, czwarta, trzecia, druga. Cztery sezony, pierwszy, szósty. To jest szósty sezon dopiero. No, czyli siódmy będzie kolejny. Jak no matematyka na to wskazuje. No i ten siódmy sezon to już będzie sezon pełny oczekiwań i, i mam nadzieję, że zwycięstw zarówno w Lidze Mistrzów, jak i w Premier League. No na to liczę. Fantastyczne dogranie do Milo. I Milo zdobywa bramkę na jeden do zera. Tak jest. Nie możemy tutaj zostawić tego awansu do Ligi Mistrzów dziełu, dziełu przypadku, tylko musimy po prostu zwyciężyć to spotkanie i bez problemu awansować do Champions League z trzeciego miejsca. Ależ pięknie powalczył tutaj o piłkę Messi. To nie miała być przypadkiem akcja dla mnie? Messi. Ankara Messi. Oj, źle podał. Ale Cristiano dalej ma z piłkę? Nie ma niestety. Ajajaj, szkoda. Szkoda, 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 bo to mogłoby być naprawdę ciekawa akcja. Aha, Wrexham dwa, Leeds jeden, okej, fajnie, że wziąłem udział w tych obu akcjach. Nieważne. Fantastycznie Modest Sidibe tutaj odbiera tą piłkę. Leeds United, kolejna akcja, super, pięknie, cieszę się bardzo z tego powodu. Fajnie, że Al-Mutairi tu jest przynajmniej. No ale Modest Sidibe tutaj bez problemu odbiera tą piłkę. I Messi, osiemdziesiąta siódma minuta, końcówka spotkania.
Rozpędza się na skrzydle. Podaje do Almutairiego. Almutairi nie był na spalonym. Messi do Ledermana. Lederman, aj. Ciekawa próba, niestety nieudana. Kolejna akcja, tym razem Messi na skrzydle. Co zrobi z piłką? Musi ją dośrodkować. Niestety nieudolnie. Jeszcze jedna akcja. Wrexham ma rzut rożny. Myślę, że Leeds już nam nie zagrozi. Przynajmniej mam taką nadzieję, że nam nie zagrozi i na spokojnie sobie zwyciężymy w tym spotkaniu. Bardzo ładne podanie Messiego na dłuższy słupek. Niestety nieudane. Jeszcze mamy kontrę. Cały czas dwa do jednego. Messi znowu przy piłce. Ależ on jest dzisiaj aktywny. Widać, że chce pokazać drużynie, że mu też zależy. Świetne podanie do Ronaldo. Ronaldo trzy do jednego. Akcja gołtów. Na trzy do jednego, dzięki czemu awansują do Ligi Mistrzów, a mister Champions League nie pozostawi na pewno walki w tej Lidze Mistrzów dziełu przypadku. Oj, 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 co tu się będzie działo, co tu się będzie działo w przyszłym sezonie na tym stadionie, jak wszyscy ci kibice się cieszą, jak, jacy oni są szczęśliwi, oni wiedzą o tym, że czeka ich fantastyczne widowisko w przyszłym sezonie. Nie mogą się już na pewno doczekać. Cristiano! Oj, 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 trzydziesta pierwsza bramka to mogłoby być, a byłaby ona niewątpliwie najpiękniejszą bramką Cristiano w tej połowie sezonu. trzydzieści bramek w Champions, w Premier League. Ajajaj, cóż za skuteczność Cristiano. Pokazał, pokazał w tym sezonie, jak dalej liczy się w tym europejskim futbolu. Dobra. Podsumujmy to sobie wszystko. Zajęliśmy trzecie miejsce w lidze, zdobywając siedemdziesiąt osiem bramek i trzydzieści, stracąc zaledwie trzydzieści siedem. To nie był najlepszy bilans, natomiast straciliśmy najmniej goli w całej lidze. Przejdźmy sobie dalej, jeśli chodzi o statystyki zawodników. Najlepszym strzelcem całej ligi był Ronaldo. Na trzecim miejscu znalazł się Laurent z siedemnastoma bramkami. I na ósmym Ibrahim. Tutaj bardzo wyrównany od trzeciego do ósmego miejsca, wszyscy bardzo bliziutko siebie. Czy mieliśmy tutaj kogoś jeszcze? Nie. Natomiast Ronaldo zdeklasował przeciwników. Najwięcej asyst Phil Foden, następny był Bruno Guimaraes, potem Fernan-, Enzo, Enzo Fernandez, no i kolejny był Ibrahim, który znalazł się tutaj również, także naprawdę E, I asyst i bramek plus dziesięć, to jest coś niesamowitego. Messi na dziewiątej pozycji z dwunastoma asystami w piętnastu spotkaniach. No, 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 gdyby zaczął cały sezon od początku, to mogło być coś wyjątkowego. Fabio Lopez i Ederson wspólnie z taką samą ilością czystych kont, natomiast Lopez stracił mniej bramek, nie wiem dlaczego jest drugi, tym bardziej, że zagrali w takiej samej ilości meczy, no trudno. I zobaczmy sobie teraz najlepszy piłkarz turnieju. Ok. Zwycięstwo w Champions League. Zapewnia sobie awans w Champions League, super sprawa. Już pół miliarda jest warta nasza drużyna. Ale nie wierzę, że nawet nikt nie został wybrany do tego, do Karim Benzema najlepszym zawodnikiem turnieju. Real Madryt zwycięża Champions League pięć do czterech w karnych z P S G. To nie jest Aleix Balde? A nie, to jest Nico Williams, okej. No nic, nie dowiemy się, kto został najlepszym piłkarzem naszej ligi. Wydaje się, że to był Alan Saint-Maxim. Mm. No, a widzę, że tutaj jakieś menedżerzy w Chelsea, w Bayernie. Mnie to nie interesuje. Ja chcę zwyciężyć Ligę Mistrzów oraz Premier League z Wrexham A F C, a mam nadzieję, że wydarzy się to w przyszłym sezonie. Także do zobaczonka, do usłyszenia. Zostawiajcie lajki, subskrypcje, trzymajcie się, cześć!